Obliczmy pole powierzchni wytyczonego kwietnika na podstawie tych informacji, które mamy podane w zadaniu. I pierwszą rzeczą, którą tam odczytujemy z treści polecenia, to jest to, że bok tego kwadratu, czyli tego całego trawnika, wynosi nam w tej sytuacji dziewięć metrów na dziewięć, oczywiście, bo to jest to kwadrat, więc wszystkie boki będą tej samej długości. I mamy też podane długości tych ścieżek, że długość tych ścieżek, tych krótkich, wynoszą nam po półtorej metra i tak tutaj też informacja naniosę, natomiast te dłuższe mają dwa i pół metra tutaj i dwa i pół metra też i tutaj. I teraz tak, jeśli chodzi o sytuację, żeby obliczyć sobie pole powierzchni wytyczonego tego kwietnika, musimy oczywiście w takiej sytuacji poznać długości tych boków. No i boków, które byśmy chcieli poznać, to będą długości w tym miejscu. I teraz tak, zastanówmy się, że skoro mamy ten odcinek, który będzie tutaj szerokością tego kwietnika i ten odcinek w tym miejscu nas wynosi nam po prostu dwa i pół, natomiast ten odcinek też nam wynosi dwa i pół, tutaj też dwa i pół mogę to przepisać, to ten oznaczmy sobie jako powiedzmy x, albo po prostu nie musimy tutaj oznaczać nic innego, tylko po prostu to przeliczyć. Mianowicie przeliczymy to w ten sposób, że to będzie dziewięć odjąć dwa i pół, odjąć dwa i pół i to w tej sytuacji nam będzie wynosiło po prostu x, no bo cały ten odcinek na górze nam wynosi po prostu dziewięć, czyli dziewięć inaczej mówiąc odjąć pięć, będzie w tej sytuacji nam oznaczało, że ten x to jest nam równe po prostu cztery, czyli ten bok tutaj nam będzie wynosił cztery. Tak samo też jest w sumie zrobimy tam po prawej stronie, czyli tą długość tego naszego kwietnika. I ten kwietnik tutaj też nam będzie wynosił dziewięć, z tym, że ta nasza tutaj ścieżka, czyli ten nasz odcinek, który tutaj mamy, będzie nam wynosił półtorej i ten odcinek, który tutaj mamy odtąd dotąd, będzie też nam wynosił półtorej. No a tutaj byśmy oznaczyli sobie to jako y i w tej sytuacji mamy następujące równanie, czyli od dziewięciu musimy odjąć wtedy jeden i pół i odjąć jeden i pół, aby otrzymać wtedy naszego y. No i to jest dziewięć odjąć inaczej mówiąc trzy, czyli y wynosiłby nam sześć. No i mamy już tak naprawdę podane wymiary tego kwietnika i teraz wystarczyłoby tylko i wyłącznie obliczyć pole powierzchni, a pole powierzchni to jest nic innego, tylko to jest kwadrat, przepraszam, jest to prostokąt oczywiście, czyli musimy oczywiście bok razy bok przemnożyć, czyli wtedy by było cztery razy sześć. Skoro to jest w metrach podane, to też zapiszmy to, że to są w metrach. W tej sytuacji mamy, że pole wynosi nam cztery razy sześć metrów, to jest dwadzieścia cztery metry kwadratowe. Taka jest powierzchnia kwietnika i taka jest odpowiedź do tego zadania.